Who let the dogs out? Who let the dogs out? Who let the dogs out? Who let the dogs out?
Siema, siema, witam wszystkich serdecznie. A co u mnie słychać? Ja trochę miałem jazdy, mało spania, tak czasem bywa. Teraz się kręcę po Węgrzech. Rano było -1, teraz jest 4 stopnie, ale tak jak widzicie, słonko świeci, wygląda, jakby było na plus 20, ale jest jednak zimne powietrze. Tutaj akurat z Monachium się co ładowałem, mam 6 kartoników i w 6 różnych miejscowości. No, takie małe miejscowości są, no to są kliniki weterynaryjne, także boksy właśnie dowożę do tych weterynarza, tak, bo jednak też zwierzaczki potrzebują jakieś leki, nie? No, tak to jest w dzisiejszych czasach. Też pewnie chemię jedzą w tym jedzeniu i trzeba ich podleczyć. Uchwyt mi się trzęsie. I dobra, to lecimy, nie? Tak jak widać, <clears throat> drogi są w ciągłej budowie. Mały z odcinków, bo ja tu jadę od Graz, od Austrii. Mały z odcinków, gdzie jest asfalt nowy, na takich lądówkach też położony. W większości to są dziury takie, rozjebane drogi, także można zaryzykować stwierdzenie, chcesz popsuć zawieszenie w aucie, jedź do Węgier. <laughs> Wiecie, że ten język węgierski jest no trudny, czy tam popieprzony, czy tam jakby nazwał, jest inny po prostu, tak? Szekereke i tak dalej, nic nie można ani jednego słowa zrozumieć. I skoro tak jeżdżę do tych lecznic, pomyślałem sobie, chociaż się dzień dobry nauczę, nie? No, dałem tutaj w translator, ale jak to zobaczyłem i usłyszałem, to zrezygnowałem z języka, znaczy z nauki języka węgierskiego. <laughs> To same dzień dobry jest tak skomplikowane jak po japońsku, nie? Sami zobaczcie i posłuchajcie. <laughs> Dzień dobry po węgiersku.
W języku węgierskim to.
Jó reggelt kívánok!
<laughs> Dziękuję. Dziękuję po węgiersku.
W języku węgierskim moi sai.
Köszönöm.
Piękny, piękny klasyk jedzie, bo dwudrzwiowy. Jasna tapicerka. No i się ceni takich ludzi, co dbają o takie auta, nie? A jak?
Who let the dogs out? Who let the dogs out?
No i wszystkie paczki dowiezione.
Who let the dogs out?
Who let the dogs out? Who let the dogs out?
Jak ja to mówię, na ciasne miejsce na pewno.
Well, the party was nice, the party was pumping.
Zwierzaczki też potrzebują lekarstwa, nie?
And everybody having a ball.
I oczywiście będą zdrowe i wesołe, nie?
Until the fellas started name calling.
Ja wszystkie zwierzęta kocham, nie?
And the girls respond to the call.
Wszyscy są zajebiste po prostu.
I hear a woman shout out, Who let the dogs out?
Nawet patrzcie, kochane, co nie? No, to tyle byłoby w tym odcinku. Tak jak widzieliście, rozwiozłem te paczuszki dla zwierzaczków. Co, pojadłem kawę, zaraz sobie zrobię. Jutro mam w Budapeszcie załadunek i będę na poniedziałek leciał tu przez Włocha na Biancon i na południu Francji będę miał w poniedziałek rozładunek. Także miłego weekendu już wam życzę. Oczywiście jeszcze coś tam pokażę, jak będę jechał po trasie przez Włocha i Alpy i tak dalej. Także miłego weekendu, miłego dzionka, uśmiechu i słonka i się widzimy, nie? A jak? Siema, siema. Oczywiście przyjechałem na załadunek na Węgrzech i piję kawę, bo to najcenniejszy poranny trunek. Smacznej kawusi. No i co? Zaraz dokumenty biorę i ładujemy, nie? Laseczka sobie przyjechała hulajnogą do pracy, elegancko. No to co, ładujemy, nie? Tak jak widzicie, pogoda mi się popsuła. No i jadę na Włocha, nie? Tam myślę, że <laughs> jestem pewny, że będzie cieplej niż w tych Węgrzech. Także miłego weekendu wam życzę, tak? Miłego dzionka, uśmiechu i słonka. I ja lecę dalej. Tu na Węgrzech mają żółte taksówki z takim właśnie wzorkiem z boku, jak w USA, nie? No i elegancko, nie? Stadion mają taki w Budapeszcie. Orzełek fajny. No, no, korki też mają, nie? I w chuj dziur, dziura za dziurą. Cały czas. Połatane, dziurawe, popękane. Po prostu masakra jest w tych Węgrzech.
No leje, leje na Węgrzech i w Słowenii już też. Także trzeba jechać do słonecznej Italii. Siema. Tankujemy. I to jest zjebane nieraz na asach 24, że trzeba tankować na deszczu. No i dzionek zleciał, to na sam koniec opowiem wam o ruskich jakiś kawał, nie? Ukraińcy zamknęli w obozie, złapali Putina, jakiegoś tam oligarcha, nie? No i chodzą po tym obozie i tak jeden mówi do drugiego: ty, ja bym sobie zjadł lody włoskie, nie? I mówi: dobra, to idziemy ten, nie? Na lody, nie? Ten drugi mówi. No i poszli. Jeden dostał kulkę, drugi z automatu. <laughs> I tym wesołym akcentem kończymy ten dzionek. Także miłego wieczoru. No, dzięki za oglądanie i się widzimy, nie? A jak? Siema, siema, witam wszystkich serdecznie. Sobota w Italii, pogoda nie powala, jest 14 stopni, ale nie wieje, nie pada, to najważniejsze, nie? Mogę polecić Peter Pan, jest taka stacja we Włoszech na północy i ładnie tam nakurwiają, nie? Ta muzyka taka z lat 90., ale taka rave, dance, disco, taka bardziej skoczna muzyczka klubowa, nie? Także elegancko tam nagrają. No, ja sobie lecę, zaraz właśnie szukam jakiegoś dzikusa, parkinga, nie? Parkinga, co ja gadam? Parking w Italii i ten, jadę z tematem, nie? Trening. Z godzinę, półtorej trzeba ponapierdalać, nie? Formę trzeba podnosić, nie? Także ćwiczcie, trenujcie się, nie poddawajcie. I lecimy z tematem, nie? A jak? No, to zaczynamy trening, żeby nie było lipy. Musi być pompa, musi być moc. A jak? Także pozdrawiam cię, hardkorowy koksu. No i lecimy, nie?
Dzisiaj jebnie jak w Smoleńsku.
I co, trzeba jechać ze śmieciami, nie? A jak? Ja! Ja! Yeah, jest moc! A jak? No, a ja zaraz idę pod prysznic. Jakiś kawał ruski chcecie? No to trzeba pierdolnąć, nie? A mianowicie, idę sobie tam w Moskwie, nie? No co tam robię? Zwiedzam Moskwę, nie? W dzisiejszych czasach akcja się dzieje. No i patrzę, McDonald's zamknięty, Ruski siedzi na krawężniku. Tak podchodzę, nie? I chleb gównem smaruje, nie? I tak patrzę, co Ruski, u was bieda, nie? McDonald's zamknięty, nie macie co jeść, co bieda, nie? A on mówi, no bieda, bieda, nie? A ja mówię, no to co tak kurwa grubo smarujesz? <laughs> O, Putina kurwa wiozą. <laughs> No i trzeba białeczko przyjąć na pysk, nie? Tak, tak. Ryż już zjedzony przed siłką. Ryż też z bananem sobie zjadłem i z mleczkiem oczywiście, bo to węglowodany. I teraz jakiś nabiał, nie? Serek wiejski albo właśnie jogurcik. Do tego jakiś owoc, banan, nie? Bo cukier to energia, tak jak Snickers ma palony cukier, nie? No. I trzeba się zdrowia odżywiać i oczywiście trzymać formę i ćwiczyć, trenować. No, miód malina, dosłownie i przenośni. Z sokiem malinowym. Oczywiście przy okazji pozdrawiam serdecznie moją koleżankę Malinę. Kiedyś oczywiście razem trening zrobimy, nie? A jak? No, szałerek wzięty i taki makaronik sobie kupiłem elegancki do domu, nie? Także się zrobi rosołek z prawdziwej kury, z prawdziwymi oczkami i tak dalej. Taki z nitkami. Miód malina, nie? Konkretny oczywiście rosołek i konkretny makaron, nie? Bo oczywiście makaron z Włoch jest najlepszy. No, dzięki za oglądanie, to by było tyle. Stoję sobie właśnie na pompie w Italii, fajną mam miejscówę, mam Wi-Fi dobre, także poglądam sobie wiadomości, co się dzieje na świecie i inne pierdoły. Zagrzałem właśnie sobie rosołek. Po tym ciężkim dniu trzeba odpocząć, tak. Jutro będę leciał na Briancon, to też tam rzucę jakieś filmika, foty, jak tam wygląda w górach, bo to najlepsze przejście, przejazd dla busiarzy, nie? Briancon. A ja wam oczywiście życzę miłej soboty, miłego weekendu. Bawcie się, lećcie na balety i ostrożnie wracajcie bezpiecznie. Także wbijajcie na dalsze moje filmiki na YouTube, Busiarz Wojtek na Facebooku. Pozdrawiam wszystkich wariatów i wariatki, busiarzy. Wszystkich właśnie, co mnie oglądają. No i co? No i się widzimy, nie? A jak?